Nie wiem, no na cmentarz, po co ci kwiaty na cmentarz? Ja nie rozumiem tego. Po, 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 po jakiego kwiaty na cmentarz się kupuje? Ja nigdy tego nie mogłem zrozumieć. Się przyjęło, że co, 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 co ma piernik do wiatraka? Rozumiecie, o co chodzi? Odwrócę się teraz, żebyście... Muszę się rozebrać. Popatrzeć, co mam na klacie. Co ma piernik do wiatraka. Jak ktoś nie żyje, to na cholerę mu kwiaty są potrzebne. Rozumiecie? Po co komuś kwiaty? Kwiatki to wącha od dołu, takie zakorzenione.
What is that?